Uwaga, pytania, kiedy Cybersmok za 3, 2, 1. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i odcinku, który normalnie by nam się tutaj nie ukazał, normalnie by nam się tutaj nie pojawił. Ano dlaczego tak mówię? Bo jest to zbyt mały mocek jednak z Cybersmoka, by nam się tutaj pojawić i by tutaj on był. A więc dlaczego jest więc ten odcinek i ten mocek na kanale? Już wam tłumaczę, moi drodzy, i odpowiadam jednocześnie na pytanie, kiedy Cybersmok, na które czekacie chyba wszyscy od dawna, bo premiera się jego przedłuża, wydłuża i tak dalej. Moi drodzy, jedna bardzo ważna rzecz. Z Cybersmokiem miałem ten problem, że to, no zresztą chyba praktycznie każda nowa produkcja jest to moja najambitniejsza produkcja ever. I po wstęp, bo ja wcale nie mam już wszystko ponakręcane i tak dalej, ale produkcja ta zajęła mi wstępnie po takim bardzo wstępnym montażu godzinę ponad 20, a jeszcze kilka scen miałem dodać. Wiem doskonale, oglądając statystyki, jak wy oglądacie YouTube, że generalnie nawet produkcje po 40-50 minut już w połowie tracą ogrom z widzów, po prostu was po prostu nudzą, jakby w pewnym sensie rozumiem, że nie wszyscy macie chęć oglądać półtora godzinny film na YouTubie, który co do zasady jest raczej szybkim medium. W związku z tym, moi drodzy, po wielu problemach, właśnie upychaniu, próbowaniu skracać go maksymalnie, ale później stwierdziłem, że usuwam, kurczę, sceny niby niepotrzebne, ale jednak takie, które są fajne, stwierdziłem, że zamieniam Cybersmoka z filmu pełnometrażowego na serial. Tak, moi drodzy, dobrze słyszycie, więc druga fala KCU nie będzie miała jednego serialu Elzupa i kilku filmów pełnometrażowych, tylko będą dwa seriale, jakim jest jednym jest Elzup, drugim jest Cybersmok, a i kilka filmów pełnometrażowych też tutaj wpadnie. Myślę, że na tej decyzji tylko i wyłącznie zyska właśnie Cybersmok, tylko jedynie, że teraz muszę trochę przeróbek dorobić, bo wiecie, film mam generalnie zmontowany, tylko teraz muszę go tak pociąć, żeby to serialowo wyglądało. W związku z tym możecie go się spodziewać naprawdę prędko. Nie dam sobie kloca tutaj pod zastaw żadnego, ale będę robił co w mojej mocy, by już premiera Cybersmoka była w tą sobotę. Bo tak jak mówię, większość jest zrobiona, tam oczywiście jakieś dokrętki czy coś jeszcze są, ale mimo wszystko myślę, że w sobotę może się udać. Nie wiem, czy kojarzycie pierwszy mocek, oczywiście z Cybersmoka, który tutaj miał już miejsce na moim kanale dość dawno temu. Wyglądał on oto tak i było to laboratorium, tak, nie ma tu żadnej literówki. Nadróbcie koniecznie, jeżeli tego jeszcze nie widzieliście. No i dzisiaj mamy drugi, znów mocno szaro, chciałoby się rzec. I tak jak mówię, to jest też taki, bo musicie wiedzieć, większość moich mocków filmowych to jest, wiecie, po to, że ja tu przybliżę kamerę, fajnie coś nagram i tego nie będzie widać. Tutaj będzie się działo dosłownie kilka sekund, natomiast mówię to bardziej informacyjnie, co się tutaj będzie działo z samym Cybersmokiem, a nie w tej produkcji, bo tutaj zbyt wiele też nie widzimy. No mamy jakąś wielką, ogromną tutaj szybę, czy coś za nią będzie? Nie wiem. W ogóle wygląda to jak jakieś dojście do jakiegoś imperatora, prawda? Czerwony dywan, czerwone wykończenia, tutaj czerwonymi slopami, tylko czy ktoś tam w środku będzie żywy, nieżywy, co tam w ogóle będzie? Swoją drogą Palpatine by tam całkiem dobrze pasował, wiecie, ten już starszy z Skywalker Odrodzenie, za tą szybą. A propos Skywalker Odrodzenie, właśnie gramy sobie, moi drodzy, w trzecią, ostatnią trylogię na kanale gamingowym.
To też swoją drogą. Natomiast, tak jak mówię, coś, co tam będzie się znajdowało, to dowiecie się z produkcji i to już z pierwszego odcinka Cybersmoka. Mamy tutaj dwa disze, z których leci ogień, mamy czerwony dywan i spójrzcie, no tutaj znów trafiamy na jakąś technologię. No tutaj by się potwierdzało, prawda, jakaś technologia podtrzymywania życia, jakiś tajemniczy przełącznik, po co, na co, okaże się w produkcji. Trochę tutaj sprzętów, trochę ciekawostek i jakieś dziwne pokrętło do przykręcania czegoś. Czekam oczywiście na wasze teorie, uwielbiam wasze teorie, co doskonale wiecie, bo bardzo często trafiacie z nimi. Ja się wam oczywiście nie przyznaję, wiecie, że tak czy nie, ale bardzo lubię, więc dawajcie mi tutaj teorię, co tam w środku się będzie znajdowało. Nie, tutaj taki jeszcze kabelek, no właśnie, podłączony też do tego, przykręcanie coś, ajajaj. No i tutaj jeszcze taki podeścik, co chyba, no jakby jasno mówi, że coś za tą szybą będzie. Tylko jedno pytanie, bo widzicie, jest tu mocno technologicznie, a pomimo tej technologii, czy tu, czy w poprzednim mocku, jest ogień, a z drugiej strony, no spójrzcie, co mamy. Mamy jakiś stojaczek z jakimiś, chciałoby się rzec, średniowiecznymi runami. On się, że tak powiem, tutaj jeszcze rusza, bo jest na tym właśnie klocku zginanym. Obok jakaś jeszcze butla, to się może ruszać. No bardzo ciekawy miraż, sami przyznacie, bardzo ciekawe połączenie średniowiecza z technologią. Czyżby to było to, z czym spotkamy się w Cybersmoku? Czekam oczywiście na wasze teorie, tak jak mówiłem, a dzisiejszy mocek jest mockiem, który ukazać mi się nie ukazał, gdyby nie właśnie informacja, którą chciałem wam tutaj przekazać. Cieszycie się? Oczywiście, tak jak mówię, nie traktujcie tego na 100%, ale na 90 mocne procent już w tą sobotę Cybersmok i będzie to serial, którym będziemy się spotykać no, przez najbliższe 6 tygodni. Mam nadzieję, że was to cieszy bardziej niż to, że mamy nowy tydzień i większość z was powracała do szkół, bo się pokończyły testy, egzaminy i wszystko. Piszcie mi w komentarzu, moi drodzy, same rzeczy, które wam przychodzą na myśl teraz. A ja wam dziękuję, że byliście dzisiaj i jak zwykle odsyłam was nie tylko do moich byłych produkcji, które już były na tym kanale, ale i chociażby do na ten inny kanał, o którym wspominałem, gdzie właśnie Star Wars jednak też jest. Bye!